Jak gra się w Battlefielda 3 w 2021 roku? W porównaniu z poprzednim jest to wiele lepiej. Mocny charakter map sprawia, że gracze regularnie wracają na serwery, w polach bitwy z nowszych odsłon po prostu czegoś brakuje. Czy warto jeszcze kupić premium? Nie ma większego problemu ze znalezieniem serwerów, na których są ogrywane mapy z dodatków na rozmaitych trybach. Wciąż mamy możliwość powrócenia na takie wspaniałości jak odświeżony karkan z Battlefielda 2, czy tryby gry z dodatków, np. Gunmaster. Jeśli chodzi o polskie community, w trójkę znów zagrywają się tacy streamerzy jak Bonkol, Niklaus Pieron czy Soshibo. Dwóch pierwszych nawet posiada swój serwer, na którym można ich spotkać podczas transmisji, link oczywiście podsyłam w opisie. Cheaterzy na serwerach są gatunkiem na wymarciu. Na kilkadziesiąt meczy trafiłem dosłownie na jeden przypadek, który został dość sprawnie zbanowany. Dzięki Venice Unleashed powstała też możliwość modowania rozgrywki multiplayer na przeznaczonych do tego serwerach, dzięki czemu mamy możliwość grać na 60 Hz serwerach bez niebieskiej poświaty, na przykładowo 100 graczy zamiast standardowych maksymalnych 64, wyścigi motocyklowe, tryb zombie, a w trakcie produkcji jest też tryb Battle Royale. Niebawem nagram o Wii U materiał. Ale Battlefield 3 to nadal przede wszystkim hektolitry świetnej zabawy podczas wykonywania takich taktyk jak chociażby osobówka kamikadze, niszczenie jetów za pomocą RPG po wyskoczeniu ze swojego jeta i tym podobne. Gra znacząco wyprzedziła swoje lata. Nadal wygląda świetnie, wciąż jest niesamowitą piaskownicą z setkami możliwych setupów swojego wojaka, z dziesiątkami pojazdów bojowych, które możemy wykorzystać na wiele różnych sposobów, z setkami godzin odblokowywania kolejnych elementów naszego ekwipunku i jestem pewien, że w dzisiejszych czasach też często przyniesie nam banana na mordzie. Przemierzanie lasów na kaspijskiej granicy, pustkowi podczas operacji Firestorm, nocnego wydania autostrady do Teheranu, kanałów Noshahr, terenu wyspy Kharg, nawet biorąc pod uwagę teraźniejsze standardy graficzne, nadal zachwyca. Warto wspomnieć też, że gra pójdzie nawet na konfiguracjach na poziomie kalkulatora, tostera czy innego czekającego na obranie ze skóry kartofla. Battlefield 3 jest czymś w rodzaju Far Cry'a 3, uważany przez wielu za najlepszą odsłonę cyklu, której rdzeń rozgrywki jest wykorzystywany do dziś w każdej kolejnej odsłonie, a i starzenie się przypomina bardziej dojrzewanie wina niż kanapkę z kotletem, która czekała całe wakacje na wyjęcie jej ze szkolnego tornistra. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji sprawdzić się w tej części cyklu, serdecznie was do tego namawiam.